Dobra, gramy Martinem znowu. Yo. Gramy Martinem. <clears throat> To tak, dostosujmy sobie trochę Martinka. Wyposażenie mu zmienimy. Dajmy mu coś pod... Może coś pod pułapki? Co tu mamy? Lekko zwiększa szanse. Zwiększa siłę broni palnej. Dobra, na razie mu to dajmy. A czy jest coś pod pułapki? Możemy dać mu, że zwiększa maksymalne zdrowie. Nie wiem, czy coś jest pod pułapki. Tak sobie myślę, że chyba to damy, bo to jest spoko, że jednak coś mogę wziąć? Nie, 5 punkty wyposażenia. To mogę sobie wziąć. Lekko zwiększa działanie leczących na postać. Dobra, weźmy sobie tego na razie. Gotowość. Dobra, wziąłem sobie, żeby trochę więcej punktów życia mieć. I lecimy. Gdzie wysłać donate? Pod tym masz. Pod filmem. Masz taki wielki napis donate. I tam możesz wysłać. No, normalnie wszystko widzę.
I calculate your odds of survival at 32.3333%.
Kiedy kolejna sesja z Dungeons and Dragons, diabeł? No nie wiem, co piątek będziemy się zgadywać, jak dobrze pójdzie.
Repeating, of course.
Dobra, to tak, standardowo zaczynamy od kupowania tutaj broni, od kupienia sobie jednej niebieskiej.
Different idea. You let us go and think of something else. That would be fine too. I'm sure we can think of something.
Mamy bardzo wysokorangowego Masterminda, tam 19 rangę miał, więc boję się, że nas wykończy. Wykończy nas tak raz, dwa, tego się mocno boję. Ale zobaczymy. Co nie, ja to tak. Tam ci już pobiegli, widzę. Niestabilne połączenie internetowe, host pokoju, zaraz nas wyrzuci, więc sobie nie pogramy, widzę z tego. Bo albo będziemy mieli mega lagi, albo nas wyrzuci. No, chyba albo będziemy mieli lagi, albo nas zaraz powyrzuca stąd.
This'll teach him to make jokes about my
To nie wygląda zachęcająco. Dziękuję. Jedna osoba jest już martwa. Kurwa, co tam jest? Uspokój się.
I cannot sit idly by while you that.
Stefan. Ja się boję tam wchodzić w ogóle. Nie, nie, ja pierdzielę, ja tam nie wchodzę. Nie, ja tam nie wchodzę, nie ma takiej opcji nawet. Nie zmusisz mnie, żebym tam wszedł. Wal się, ja tego nie otwieram. Poczekam na moich kolegów może. Ej, koledzy! Jest taki problem. Koledzy! Jest tu potwór. A tam chyba klucz jest, tak. Jest tam właśnie potwór, też mi się to nie podoba. No. Chcemy to na pewno otwierać? Chcesz to otwierać? Dobra, ale na własną odpowiedzialność, żebym cię nie ostrzegał.
I'm ecstatic.
Ale rąbnął. Co nie? Kurde, gówniaki jedne. Widzicie? No takie postacie to muszą być na wysokim poziomie, bo to na takim niskim to nie ma takich. Dobra, musimy tam wejść niestety.
Ready?
Dobra, uważaj na pułapkę. A, mówiłem uważaj na pułapkę, chciałem ją uzbroić.
I mean fun.
Ach, jak zwykle żeś tu wparował.
Your continued efforts only place humanity in greater danger.
Jakby nigdy nic. Dobra, mamy wszystko. Wypierniczamy stąd. Mamy wszystkie prezenciki, spadamy stąd. Dawaj, dawaj, dawaj. Go, go, go. Zwijamy się stąd. Dobra, nie poszło nam źle jak na 19-rangowego Masterminda. Chyba że daje nam jeszcze fory, nie wiadomo. No. Po randze się nie ocenia? Nonsens.
Step on these and they'll all be like,
No, po randze się ocenia właśnie. No. No właśnie, chociaż raz, na jakiś czas, a to ja nic, nawet jak się wkurzy, takie sztuczne to jakby. Co jest sztuczne, gałganie? Nie wiadomo, o co chodzi. No. Dobra, co wy robicie? Wsadzaj to tutaj do samochodu.
Group up for healing.
Nie, no nie wierzę, jest upośledzona chyba. Dobra, udało się. Czemu nie czytasz komentarzy?
So many viewers
Jak się skupiam na grze, to nie do końca widzę, co się dzieje na czacie, co nie?
must continue.
Bo się trochę skupiam na grze, dlatego tak nie patrzę cały czas na czat, co tam się dzieje ciekawego. No, muszę też na gierce się skupić. O, właśnie, rewolwer sobie kupię. To jest najlepsza inwestycja na ten moment. Niebieskie zioła niech będzie. Dobra, stare możemy wyrzucić, raczej nie będzie nam potrzebny i lecimy z tym koksem. No. No na razie nam idzie bardzo dobrze, chyba że na końcu znowu zgałganimy, jak to raz już miało być okazja. Nice, robota, mamy super bronię w ogóle. No ale ja sobie tutaj postawię pułapeczkę. Co to jest? To jest zombiak? Zobaczcie, jak się śmiesznie ubrał. <laughs> Nieźle, co nie? O, jest pułapeczka, rozbroję ją.
You may take the keycard, but do not think this is the final challenge.
Ej, ale tu masz do skakowania, gałganie. Uważaj, pułapka, pułapka, pułapka! Ach, debil. A mówiłem, uważaj, pułapka, co nie? To nie, nie słuchał. A mógł posłuchać. To by wiedział, że jest pułapka. No nic, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
No, pamiętaj, że to, że ma 19 może znaczyć, że jest no life'em, a i tak gra jak lamus Wąchocka. No, to prawda oczywiście, no ale jakieś tam doświadczenie ma. Jednak, co nie? Jak ma 19 rangę, to musi mieć jakieś doświadczenie, więc trochę przegrał. Ale póki co, to gra trochę jak lamus Wąchocka. Ojej, jak się tutaj grubo się zrobiło. Kurde, jakieś bazuki tu w ogóle wystrzeliwują. Co nie? Jakieś bazuki w ogóle wystrzeliwane tu by są. No ja wiem, że miałem tą super umiejętność, ale nie wykorzystałem ją, bo tak wyszło. The door's open? Oj, to lecimy.
Think of this as selfishness.
No. No, gałgany co, że jest się sztuczny, bo się nie przeklina? Nie, to tak nie działa, po prostu można nie przeklinać, no i tyle. No i to nie ma, moim <laughs> zdaniem, to nie ma nic ze sztucznością, nie ma związku, bez przesady. To co, jak ktoś nie przeklina, to jest sztuczny? Nie wszyscy ludzie muszą przeklinać, gałgany. No, tak to działa. Ja to po prostu jestem kulturalny człowiek, dlatego tak. No, z szacunku do ludzi po prostu. A nie bluzgać na prawo i lewo. Dobra, piękna ucieczka, panowie. Lecimy dalej, drugi obszar. Dobra, teraz ewidentnie gramy na jakiegoś lamusa, od razu widać.
The next area should see to your demise.
Idzie nam po prostu jak spłatka. Dobra, kupmy sobie oczywiście, no tutaj amunicji dużo musimy kupić, to na pewno. Kupmy sobie jeszcze dodatkowo ten, ziele lecznicze. No i co, wydałem już tyle pieniędzy, że nic już nie mogę kupić. Mogę kupić jeszcze więcej amunicji. Biorąc pod uwagę, co się ostatnio wydarzyło, to kupmy po prostu więcej amunicji i tyle. Będziemy już tyle mieli amunicji, że no nic już nas nie zaskoczy po prostu. O, widzę pułapkę zaraz na wejściu. Wejdę w nią? Kurde, widzę, że ktoś inny w nią wszedł. No nic, próbowałem. Dobra, zostaw je, mięśniaku, idziemy. Mamy tutaj parę rzeczy do rozwalanka. Dobra, czasami widać, gdzie są te zbiorniki otwarte. Tu jest zamknięty. Tam jest otwarty, dobra, widzę.
O kurde, doktor Birkin, mamy przegwizdane. Ojajaj, ale się rozpętała wojna. Oj, to nie wygląda za dobrze. Dobra, gałgany. Ajajaj. Ale tutaj dramacik się mały zrobił. Zostaw go! Zostaw go, lamusie. A, uratowanko. A może nie? Tak, uratowanko. Nie, uratowanko. Króciutko go uratowałem. Masz szczęście, że byłem w pobliżu, gałganie, a teraz uciekaj stąd. Dobra, teraz poszedł sobie. Albo nie, jednak nie poszedł sobie. Dobra, trochę nam to czasu jakby opóźni nam czas. Ale z drugiej strony mam go mnóstwo, więc luz. No tego to już nie możemy przegrać chyba. No tego to już nie możemy przegrać chyba. O, dzień dobry. A dobra, jednak se pójdę stąd po zastanowieniu. <laughs> Dobra, zostawię tu może taką pułapkę.
Step on these and they'll all be like,
You will not destroy them all.
Naprawdę tutaj leczysz nas? Wiesz, że tutaj nikt nie jest chory nawet. Pani lecząca. Dobra, gdzie teraz? Do następnego, od razu go widać. To jest w ogóle dobra mapa, bo z daleka widać, gdzie jest praktycznie następny punkt. A tym razem widać, że troszkę bardziej ogarnięci też mają, są nasi przyjaciele są. Więc idzie jak spłateczka. No, oprócz tego gigantycznego robaka, co na nas skacze. Stary, weź ogarnij się. A wow, ale rąbło. Wiecie, że jestem pułapkowy i mogę rozbrać takie rzeczy? Chyba zapomnieliście o tym. Ta, ewidentnie zapominacie o tym.
This device is stronger than you think.
jokes about my name.
You will need to do more to escape.
Pany. Idzie banalnie. Dobra, ostatnie jest tutaj, lecimy tam, dawaj. Dawaj, mój stary, dobry przyjacielu. Ja się wyleczę w ogóle, bo widzę, że troszkę ranny jestem. Otwieraj to, dziewojo. I wbijamy tam na dziko, dawaj to. No i mykson. Dobra, gałgany, rozwalajcie to.
Uncomfortable to be constantly.
Już, o kurde, ale się to porobiło. Proch strzelniczy, wezmę. Kto to strzela teraz? Skąd? A stąd! Cholera, nie zauważyłem cię. O, rozwalajcie to. No i krótka piłka.
I am disappointed.
No i teraz to zobaczcie, jak klasyka poszła, co nie? Piękna, klasyczna runda. Tutaj nawet nie ma się do czego przyczepić, tak dobrze poszło.
William, we must put an end
No, oprócz tego typa oczywiście. Uratowanko, widzieliście? No, tego się nie spodziewał, co? Dostałem na jak achievementerka.
This will be over.
<laughs> Och, ale nie spodziewał się, ale chyba innego, kogo innego dorwał jeszcze. Dobra, nie udało się zamontować tej płytki. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj! Dobra, chyba jednak muszę uciekać, bo gościu się wydaje agresywny. Co, myślisz, że coś tam zrobisz? Haha, prosto w plecunie. <laughs> Wow, nice dostał. Nice dostał.
Gotta give that a moment yet. Easy.
Dobra, ja tutaj zamontuję pułapkę może. Patrz, dorwał mnie! Ej, uratujcie mnie, dobra? Bij tam ktoś go. A, uciekliśmy, easy. <laughs> Co za runda.
We did it. I can't believe we really did it.
<laughs> Halo, jest Kupson, ale nie z YouTube. Oj, to miło mi cię widzieć, Kupson, nie z YouTube.
How could you be so selfish? 4 lives against all of humanity?
No i teraz to była piękna runda, co nie? Nie powiecie, że nie. Pięknie, profesjonalnie rozegrana rundka. Patrzcie na to. No i to teraz klasa. Piąta ranga. No i każdym już chyba mam piątą rangę, więc jest subcio. Klasa, klasa. Elegancko. Zobaczmy tablicę wyników. No dosyć wysoko jesteśmy, dosyć wysoko. Nie, moment. Nie jesteśmy dosyć wysoko, ci mamy więcej punktów. <laughs> Dosyć biednie nam poszło, chciałem powiedzieć. <laughs> Nie. Dobra, bierzemy znowu Martina, ekspimy go troszeczkę. To tak, teraz możemy na pewno, możemy zmienić, dostosować. Możemy tak, w umiejętnościach, na pewno coś w umiejętnościach będziemy mogli. Bo na to zwiększa odporność naprawionych broni do walki wręcz. To tak, na infekcję damy sobie większą odporność. Na pewno to będziemy mogli zmienić. Wydaje mi się, że coś pod pułapki byłoby dobre, ale tu chyba takich rzeczy nie ma. Lekko zwiększa obrażenie zadawane pułapką. Zadawane pułapką. Moją pułapką? A, nie, innym pułapką chyba raczej. Dobra, lekko zwiększa szansa na krytyczne trafienie bronią. To zostawmy sobie to może.
No. Dobra, mamy gotowość. I lecimy z tym koksem. Jaki typ muzyki lubisz? Ja nie mam czegoś takiego jak ulubiony typ muzyki. Lubię różne muzyczki. Co nie, ale lubię na przykład też klasyczne muzyczki. Co nie, albo o, muzykę filmową bardzo sobie cenię. Co nie, Zimmerka. Bardzo sobie cenię muzykę filmową. Taką epicką najlepiej, że.
I'm sorry, but I must do this.
Jak dzień mija?
I'm as trapped on this path as you are.
Jak widzisz, elegancko.
Why don't we just play to their vanity and say nice things to them?
Dobra, no to co? Zaczynamy, kolejna piękna rundka w giereczkę. Kupujemy oczywiście lecznicze bariery, żeby być maksymalnie mobilno-leczniczym. Idziemy tutaj, bo gałgany pewnie wiedzą, że tu się da zapalić światło.
Reconsider.
No i biegusiem, co nie?
You don't have to activate that.
These will be
Zakładamy pułapkę taką wybuchową.
I cannot sit idly by while you attempt to use that.
Może ktoś w nią skoczy prędzej czy później. No i biegniemy. Tak, patrzę też, czy tu nie ma. Dobra. Ja też tutaj patrzę przy okazji, czy tu żadnych pułapek do rozbrojenia nie ma, bo wiadomo, że takie pułapki mogą być, ale widzimy, że na razie nasz bohater... O cholera! Uff, ale bym wpadł w pułapkę, którą zamierzam rozbroić.
This does not seem...
Ale widzę, że nasza koleżanka przed nami nie, raczej tego nie robić. Dobra, wbijamy następnego ten. Wydaje mi się, że będzie dosyć łatwo, dlatego że gramy... Znowu oceniam po randze, co prawda, ale wydaje mi się, że
Your continued efforts only place humanity in greater danger.
nasz przeciwnik ma piątą rangę i może jeszcze nie być taki doświadczony. Ale mogę się mylić, oczywiście, nie wiadomo. Dobra, chodźcie, chodźcie, gałgany, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Biegniemy stąd, biegniemy, biegniemy. Będą dziś inne gry? Dzisiaj chyba nie. Dzisiaj już chyba skupiamy się tylko i wyłącznie na Resident Evil. Poza tym przyjemnie mi się gra. Taka przyjemna gierka. Można sobie pograć, można porozmawiać. Więc dzisiaj wydaje mi się, że ciśniemy typowo Resident Evil Resistance. Bo tak się gierka nazywa. Dobra, otwieraj to, Amico.
This'll...
Kurde, nie zdążyłem rozstawić pułapki. Jeszcze mnie ugryzł gałgan jeden.
Step on these and they'll all be like...
Even should you proceed, I will stop you yet.
Masz to? Masz to? Masz to. Dobra, to jest chyba przyjazne, czy mi się wydaje? Nie jestem pewien, taki niebieski był. O, man, musisz być ostrożniejsza. Dobra, wkładaj to, gałganku, i wynosimy się z tego miejsca.
So many of you are still alive.
Ej, biją mnie, biją mnie, ale beka.
Very well. I must continue.
Dobra, to tylko zadrapanie, jak ktoś mnie podniesie? Nie za bardzo chyba, co nie? Gdzie jest ostatni gałgan? A, tam się wygłupia. No, standardowo. Nie może pójść za łatwo. Chodź tu, podejdź może tak tutaj, bo chcę przejść do następnego pomieszczenia.
Czy teraz Resident Evil 3 jest dla ciebie fajniejszy niż DBD?
We may be slightly nearer to freedom, but I will not
Nie no, myślę, że dużo rzeczy brakuje jeszcze tej Resident Evil. Fajny jest, ale dużo rzeczy brakuje.
let you reach it.
Większej różnorodności pokoi, w sensie tych.
Precisely on schedule.
Dużo jest takich rzeczy, które ten, na przykład, żeby te pokoje, żeby te mapy trochę bardziej randomowo się respiły, fajnie by było, bo jednak jest jakaś taka powtarzalność, którą no, czuć jednak tą, że to jest jakoś tam w jakimś tam stopniu powtarzalne. Nie ma czegoś takiego, że idziesz i faktycznie czujesz, że za każdym razem jest trochę inna ta mapa. Dobra, widzę, że te pułapki stawia.
You may take the key, but the virus will still be eating you from within.
Dobra, ja tu jestem od rozbrajania pułapek, więc patrzę dobrze pod nogi, czy są jakieś. O, uważaj! O, mało brakowało. Musisz być ostrożniejsza. No. Zostaw to, zostaw to! Kurwa rąbanyc. Rozbroiła mi pułapkę strzelając.
I'm ecstatic.
Dobra, dziewojo, prowadź w takim razie, idziemy za nią. No. Więc póki co, no i sam wszedłem w pułapkę. Jak debil, muszę się wyleczyć tak swoją drogą. No, więc wydaje mi się, że nadal jednak DBD jest trochę lepsze, ma więcej możliwości. No, jednak ta część jest mocno ograniczona. No, a DBD jednak, patrzcie, ma bardzo dużo tych mordulców, ma bardzo dużo tych perków. Tutaj jest jakiś system rozwoju, ale no mówię, jest dosyć taki, jest dużo bardziej uboższy niż takie DBD. Więc jeśli miałbym porównywać, to aktualnie DBD no na dużo większym poziomie.
Well, these work.
Hehe, porażonko.
William, we must put an end to this terrible chapter.
O wow, chyba mamy problem. Nice robota, będzie trzeba go minąć. Dobra, ja mam to oślepianko. Wow! Give me my money.
Kapitan Piotr Elo Bladii mogę VIPa, jak nie to taki tip, że w późniejszym etapie streamowania będzie można wysyłać sonaty i bitsów 25 zł.
Nice, dziękuję ci serdecznie, kapitan Piotr, za grubego donajcika, piąteczka serdeczna dla ciebie. Dzięki wielkie. No, co, taki fajny, gruby donate leciał. No, w sumie jeden z pierwszych takich grubych donate'ów, że muzyczka się włączyła. Chyba pójdę tędy. To może faktycznie, o cholera, tego nie zauważyłem. To może faktycznie tutaj ktoś chyba wiperka dostanie na tym, na czacie, za takiego grubego, grubaśnego donajcika.
Odejdź, odejdź, odejdź. No, to chyba Viper się będzie należał, tak mi się wydaje.
On these, and they'll all be like,
Dobra, tylko skończę rundę.
The more you succeed, the better the data will be at your end.
Tak czy siak, dziękuję ci serdecznie. Piąteczka dla ciebie serdeczna, ziomeczku. Tu, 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 tu. Mówię, teraz jest ostra rozgrywka, więc nie za bardzo mam jak radę dać tego Vipersa. Ale jak tylko skończymy Meczysława, odezwij się, to dostaniesz chyba VIPa, bo gruby donate wleciał, co nie? Widzicie? No, gruby donate wleciał, to chyba zasłużone, tak mi się wydaje. No. <laughs> To ja powinienem mieć takich 100.
I am surprised you've come this far.
No. Tylko Fox, no niestety jest coś takiego.
Shall revise my strategy.
Ja bym ci dał już dawno VIPa, tylko jest coś takiego, że po prostu możesz dać albo Vipersa, albo moderatora. No, z czego jakby nie mogę dać... Wiesz, o co chodzi. Nie mogę dać po prostu i VIPa, i moderatora. Co nie? To jest tak dziwnie zrobione, że albo dostaje się VIPa, albo moderatora. No przynajmniej ja tego nie chyba, no to tak chyba jest po prostu. Więc wiesz, Fox, to niech tak zostanie ten mod. No, więc niestety masz albo masz Modziksa, albo... Bo ty byś dostał już dawno, ziomuś, to tu w ogóle, wiesz... To w ogóle nie ma z czym gadać, co nie? Dobra, oślepionko! Bo jakiś dramat się tutaj dzieje. Kurde, jaki rozpizie się tu zrobił. Dobra, gdzie idziemy teraz? Musimy znaleźć to coś do stłuczenia, więc musimy to poszukać. I tam widzimy, że nie ma. Tu też widzimy, że nie ma, czyli jest gdzieś prawdopodobnie ukryty, gdzieś tam w zaułkach. To idziemy poszukać. Tutaj chyba nie ma, ale wezmę amunicję. No, więc Foxik, mówię, ty już byś dawno miał. Po prostu w świecie, no... No co mam ci powiedzieć? No nie ma na razie po prostu takiej możliwości na Twitchu, że dostać VIPa i moderatora. <laughs> Pamiętaj, że możesz sam uciec na wszelki wypadek. Spoko, ale myślę, że 10 minut to my tu z palcem w pupie to zrobimy. Wow! Jaki kolejny donate gruby wleciał!
Them all.
Efekt zazwyczaj ten sam. Co ty nazywasz dużym donatem?
Lobo 96 zł nazywasz dużym donatem PS wolę upować w 50.
No, niezła akcja. Lobo, 50 zł piąteczka. Widzę, że tutaj kolejny Vipers leci, co nie? Kolejny Vipson leci, Lobo. Pozdrowionka serdecznie, dziękować za grubego donajciksa. A tu już rozwalił to w ogóle. To co ja tu robię jeszcze? Cholera jasna! Lobo, jeszcze raz piąteczka. No, powtarzam się, widzicie? To się nazywa dobre... O nie! O nie, o nie, o nie! <laughs> Nie trafił, dobra, nieważne. Do widzenia panu, do widzenia. <laughs> Lamus, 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 lamus.
get ready to cover
<laughs> Surprise, motherfucker.
Device is stronger than you think.
Dobra, muszę się wyleczyć. Gdzie to się leczy tu?
You
Zjedz to szybko i uciekaj. <laughs> Ej, gościu nie może we mnie trafić, a ja stałem w miejscu. Nie no, dobry jest, dobry jest agent. Dobra, trafił w końcu. Ale rąbnął. No nie miałem jak. Ale rąbnął i zabije mnie teraz, no. Trudno, nic się stało. <laughs> No, załatwił mnie. Ajajaj. Nie, nie zabił mnie, żyję. Dobra, daj mi się wyleczyć. Ach, szybko, leczonko. Pod czwórką mam w ogóle szybkie leczenie, tak swoją drogą. Ach, dobra, jestem pełny. Dobra, postawię może oto coś takiego i wejdę se tutaj. Do widzenia. <laughs> I uciekłem mu. I co teraz robisz? <laughs> Haha, nic nie Ej, zostaw go tam.
You have secured the route, but I cannot let you pass.
Ej, zostaw go! Dobra, nic ci nie będzie, wyjdzie z tego.
You will all end like
<laughs> W ogóle wszystko rozwalili w tym czasie, kiedy ja się z nim bawiłem. <laughs> Dobra runda, nie ma co. Coś mówiłeś, Paulinko? A. Dobra. Easy rundeczka. O, miny, no tak, zapomniałem, że jestem przecież oficjalnym rozbrajaczem min. I muszę patrzeć pod nogi. I co, to ma być zagrożenie? To ma być zagrożenie? Panie, z czym to do pana tutaj? Postawię to może. No, z czym oni tutaj do mnie wyskakują? No, naprawdę. Tylko gdzie jest ten ostatni? Jak mu tam było? Ten Tyron? Gdzie on biega? Nie, to jest... Moment. Nie, Jill brakuje nam. Nie wiem, gdzie jest Jill.
I always had the advantage. Now it is sealed.
Flash ready.
Ale gdzie jest ta ostatnia? Jill, co nie? A, faktycznie, otwarte wyjście i idźcie tam, by uciec. My możemy uciec w każdym momencie, tylko gdzie jest w takim razie Jill, co nie? To mnie ciekawi. Czemu jej tutaj z nami nie ma? O, jesteś Jill. Widzę, że się nie spieszyło ci za bardzo. Dobra, piękna ucieczka. Jest, mamy to.
Are we alive? Did we really make it?
Gdzie jest AB? Dobre pytanie, gdzie jest AB? AB nie streamuje teraz? Chyba nie.
How could you be so selfish?
No i elegancko.
Our lives against all humanity.
Elegancko, klasa. Znowu klasa. I to jak ładnie teraz poszło. Co nie? Siódma rangeczka. No i to ja rozumiem. To ja rozumiem. Swoją drogą. Chodźmy na chwilę do sklepu. Wydaje mi się, że możemy te skrzynki z wyposażeniem, zobaczmy. Skrzynki z średnim wyposażeniem. W sumie możemy to chyba pokupować trochę. Bo mamy teraz już kolejny jedną postacią 10. rangę, więc możemy sobie takie coś pokupować. A to są dodatkowe rzeczy. Nice.